Witajcie! Dziś chciałbym pokazać Wam, gdzie najczęściej zdarzają się błędy w wykorzystywaniu Excela. Błędy te są zazwyczaj winą niewiedzy lub braku spostrzegawczości użytkownika, ale możecie też spotkać błędy samej aplikacji. Naczelna zasada brzmi: jeżeli na oko lub na kalkulatorze wynik wychodzi inny, to należy szukać błędu w swoim działaniu lub algorytmie postępowania, bo arkusz myli się niezmiernie rzadko i tylko w specyficznych przypadkach, które Wam za chwilę pokażę. Błędy, z którymi możecie się spotkać, podzieliłem na kilka grup. Pierwsze dotyczą formatowania. Zobaczcie, suma dziesięciu jedynek daje sześć. To przykład błędu, który każdemu aktywnemu użytkownikowi Excela zdarzył się co najmniej raz w życiu. Oczywiście problemem jest tu formatowanie jedynek w wierszach dwa, cztery, siedem i dziewięć jako tekst. Te wartości nie są dodawane do naszego zestawienia, przez co suma na oko wydaje się błędna. Istotną podpowiedzią są w tym przypadku zielone trójkąciki z lewej strony tekstu. Po kliknięciu komórki z takim trójkącikiem z prawej strony pojawi nam się wykrzyknik oraz możliwość rozwinięcia menu. Możemy tutaj zdecydować, czy nasze tekstowe liczby zamienić na prawdziwe liczby, czy też anulować błąd i świadomie działać z tekstem. W tym przypadku sprawa była dość oczywista. Zobaczmy jednak przypadek obok. Suma modelowo sformatowanych dziesięciu liczb dała nam wartość pięć tysięcy, a powinna dać dziesięć tysięcy. Tylko bardzo wprawne oko zauważy, że część z tych liczb ma kropeczkę zamiast przecinka. Taki efekt możemy uzyskać całkiem nieświadomie, kopiując na przykład dane z krajów, gdzie kropka jest rozdzielaczem miejsc dziesiętnych. Co zrobić w takim przypadku? Najprościej zaznaczyć interesujący fragment, a następnie znajdź zamień, zamień, znajdujemy kropeczkę, zamieniamy na przecinek, zamień wszystko, OK, zamknij. Zobaczcie, automatycznie sumowanie jest już poprawne.
I kolejny przykład problemów z formatowaniem. Zobaczcie, co się tutaj stało. Chcieliśmy zsumować te jedynki, ale zahaczyła nam się data. Koniecznie należy pamiętać, że data w Excelu ma swój wymiar liczbowy. Bardzo dokładnie musicie zwracać uwagę, czy w wasz obszar sumowania nie załapała się jakaś data, gdyż wtedy wynik będzie totalnie przekłamany. Przechodzimy do grupy problemów z zaokrągleniami. Zobaczcie, mamy kolejną sumę dziesięciu jedynek, które w sumie dają pięć. I nic nie wskazuje na to, aby gdzieś był ukryty tekst. Jednak gdy staniemy na konkretną komórkę, widać, że te jedynki wcale nie są jedynkami. Jest to przejaskrawiony przykład tego, że to, co widzicie w arkuszu, niekoniecznie jest tym, co znajduje się w danej komórce. Formatowanie może istotnie zakłócić naszą percepcję w tym zakresie. To, co najczęściej nas spotyka w praktyce, prezentuje przykład obok. dziesięć modelowo sformatowanych liczb, które w sumie różnią się o dwa grosze od spodziewanego wyniku. Przy tych liczbach możemy to zauważyć na oko, ale wyobraźcie sobie sytuację, że każda z tych liczb ma groszową końcówkę, a liczb jest kilkadziesiąt. Błąd takiego sumowania w zasadzie można zauważyć tylko porównując dane z innymi systemami lub kalkulatorem. Przyczyną tego zjawiska jest fakt, że niektóre z sumowanych liczb mają dalsze miejsca po przecinku niż dwa wynikające z naszego formatowania. Zobaczcie, tutaj jest równy tysiąc, a tutaj mamy trzecie i czwarte miejsce po przecinku. Dlatego, jeżeli używacie Excela do obliczeń finansowych, w których mnożycie lub dzielicie liczby, zawsze na końcu musicie zastosować funkcję zaokrąglenia do dwóch miejsc po przecinku. Brak tego działania narazi Was na błędy w obliczeniach i długotrwałe szukanie pojedynczych groszy w różnicach pomiędzy Waszymi wyliczeniami a danymi uzyskiwanymi z systemów finansowych. Kolejny obszar problemów może stanowić precyzja obliczeń. Zobaczcie, tym razem sumujemy tylko trzy liczby, dwie mają przeciwny znak, trzecia jest w stosunku do nich bardzo mała.
Wynik jest jak najbardziej poprawny. A teraz zobaczmy, co się stanie, gdy przeniesiemy tą liczbę tutaj. Zobaczcie, wynik już teraz wynosi zero. Jeszcze raz. W tą i w tą stronę. zero. Dzieje się tak z uwagi na wymierną precyzję obliczeń na naszych komputerach. Excel nie jest w stanie prezentować dużych liczb z nieograniczoną dokładnością. Więc jeżeli dodamy do dużej liczby bardzo małą wielkość, zostanie ona pominięta. Równocześnie precyzja staje się większa, gdy liczby stają się mniejsze. Więc w naszym przypadku, gdy wynikiem pierwszego dodawania jest zero, automatycznie wynikiem kolejnego staje się nasza trzecia, bardzo mała liczba. Podobny efekt możecie zauważyć, wpisując liczby do komórek Excela. Zobaczcie, tutaj mamy liczbę z trzynastoma zerami, a tu mamy dziesięć tysięcy, jedynkę na dziesiątym miejscu po przecinku. Zobaczcie, nie ma żadnego problemu z takim zapisem. Ale gdy spróbuję dopisać jeszcze jedno zero po przecinku, automatycznie wprowadzona przeze mnie liczba staje się liczbą bez miejsc dziesiętnych. Jeszcze raz. Zobaczcie, dodaję w dowolnym miejscu tutaj zero. Enter. I znikają mi w ogóle miejsca dziesiętne. Kolejny obszar naszych problemów mogą stanowić scalenia komórek. Choć scalenie jest szybko dostępne w narzędziach głównych pod ikonką, osobiście zalecam unikania tej formy prezentacji danych. Należy zawsze pamiętać, że scalone komórki otrzymują wartość komórki z lewego górnego narożnika scalenia. Próby odwoływania się do komórek scalonych mogą rodzić błędy w obliczeniach, gdyż są zależne od metody, którymi je wykonano. I tak, na przykład, stając w H cztery, możemy wskazać na H dwa bez żadnego problemu. Otrzymujemy jedynkę. Przeciągając jednak w bok, Otrzymujemy komórkę I dwa, która no niby ma jedynkę, ale jednak jest, wyświetla się zero, a ręcznie, wskazując na komórkę I dwa, dostajemy jeden. W większych i bardziej skomplikowanych arkuszach może to rodzić dużo problemów, w szczególności jeżeli będziemy rozciągać jakieś obszary, które będą obejmować obszary scalone. Kolejny problem, na który chciałbym Wam zwrócić uwagę, jest ukrywanie zawartości. Zdarza się, że chcemy ukryć jakieś współczynniki przed użytkownikami arkusza. Najprostszą do tego metodą wydaje się wpisanie tych wartości do osobnego arkusza i odwołanie się do nich w obliczeniach, a następnie ukrycie arkusza i założenie hasła na skoroszyt. Faktem jest, że użytkownik, nie znając hasła, nie może odkryć ukrytego arkusza. Wiele osób nie zwraca jednak uwagi na fakt, iż nie oznacza to, że nie może się do ukrytego arkusza odwołać. Widząc nazwę ukrytego arkusza w dostępnych formułach i mając możliwość działania w arkuszu, który jest dla niego dostępny, użytkownik może wywołać dowolne komórki z naszego ukrytego arkusza. Zobaczmy na następujący przykład. Twoja premia to tysiąc razy ukryty parametr. Oczywiście nie wiem, ile wynosi ukryty parametr. Mogę się domyślić, że wynosi osiem, ale oczywiście formuła może być bardziej skomplikowana. Możemy jednak, kopiując ten fragment, w dowolnym innym miejscu zrobić równa się i wskazać dokładnie na to samo miejsce. I już widzimy, że nasz ukryty parametr to osiem, ale możemy zrobić coś więcej. Możemy zobaczyć, co zawierają komórki dookoła w naszym ukrytym arkuszu. Pomyślcie teraz, co by było, gdyby znajdowały się w tym ukrytym arkuszu współczynniki dla na przykład kadry zarządzającej. Dlatego, jeżeli zależy Wam na prawdziwym ukryciu jakiejś informacji, musicie stosować opcję Ukryj w zakładce Ochrona, menu Formatowanie. We wszystkich miejscach, które odwołują się do poufnych wyliczeń oraz do ukrytego arkusza. Konieczne jest również blokowanie arkusza roboczego z hasłem, aby użytkownik nie mógł go używać jako narzędzia do ujawnienia danych z ukrytego arkusza. Porozmawiajmy teraz o odwołaniach do zakresu danych.
Nagminnie stosowanym przez użytkowników Excela w mojej dotychczasowej karierze zjawiskiem jest rysowanie tabelek. Narysowana tabelka do złudzenia przypomina prawdziwą, lecz nie jest zdefiniowanym obiektem tabela, jaki możemy stworzyć poprzez narzędzia główne formatuj jako tabela, tylko odpowiednio dobranym formatowaniem pewnego obszaru komórek. Przykład znajdziecie tutaj. Oczywiście nie jest to jakieś karygodne rozwiązanie. Niemniej głównym problemem, jaki się z nim wiąże, jest brak nadążania obliczeń za dynamiką zmian takiego obiektu. W prawdziwej tabeli możemy zsumować wartości kolumn lub uzyskać sumy odfiltrowanych fragmentów danych. W narysowanej tabeli bazujemy zazwyczaj na zsumowaniu konkretnego obszaru, a efektem dodawania kolejnych linijek do naszej tabeli może być efekt, który tutaj zobaczycie, czyli że sumuje się tylko część obszaru, gdyż ktoś dodał kolejne linijki poniżej. Dlatego zdecydowanie zalecam definiowanie tabel. Z drugiej strony bardzo przydatną funkcjonalnością jest możliwość zdefiniowania sobie nazwy dla pojedynczej komórki lub ich obszaru. Pomaga to istotnie w analizie formuł arkusza, gdyż na przykład zamiast mnożenia przez komórkę D czternaście, które nic nikomu nie mówi, możemy przemnożyć przez nazwę U S D, która już sugeruje, że jest to kurs dolara. Dlaczego jednak w tym przykładzie kursy euro i dolara nie różnią się od siebie? Ano dlatego, że o ile ta wartość wskazuje na U S D, to ta wartość wskazuje niby na euro z nazwy, ale również na U S D. Przyczyną tego zjawiska jest fakt, że komórkę D czternaście ktoś nazwał raz eur. Zobaczcie, staniemy tutaj, wybierzemy eur. Automatycznie przeskoczymy do tej komórki, a ktoś drugi tą samą komórkę nazwał U S D. Również przeskoczymy do komórki D czternaście. Była to oczywista pomyłka. Niemniej należy pamiętać, że jedna komórka może mieć kilka nazw. I nazwy te mogą być ze sobą logicznie sprzeczne. Jak rozwiązać ten problem?
Wchodzimy w menu formuły, menadżer nazw i tutaj sprawdzamy, gdzie konkretna komórka się odwołuje. Zobaczcie, E U R odwołuje się do D czternaście i U S D też odwołuje się do D czternaście. Przejdźmy teraz do problemów z filtrowaniem. W poprzednim temacie zachęcałem Was, aby definiować tabele. Jednak i tu trzeba uważać na pułapki, które mogą nam zaburzyć prawidłowe wyliczenia. Popatrzcie na następujący przykład. Mamy dwie tabele zdefiniowane obok siebie. Ktoś zastosował filtr w kolumnie miasto, co spowodowało dobre wyliczenie sumy częściowej w tabeli niebieskiej. Jednak ta operacja spowodowała również niezauważalnie wycięcie z tabeli zielonej części wierszy i utworzenie sumy częściowej tylko widocznych elementów. Pamiętajcie, żeby starać się nie umieszczać tabel obok siebie, tylko jedna pod drugą. Jeżeli już musicie je umieszczać obok siebie, dbajcie o ich świadome filtrowanie i zwracajcie uwagę na fakt, że w danej chwili tylko w filtrowanej tabeli sumy mają sens. Z drugiej strony pamiętajcie, że pola sumy na dole tabel są sumami częściowymi, czyli pokazują tylko wyfiltrowane w danym momencie wartości. Zobaczcie, pomimo tego, że tutaj nazwa jest suma wszystkich wartości i nawet część formuły sugeruje, że jest to suma, to jest to tylko wskazanie na sumę częściową z tej tabeli. A więc przy każdym filtrowaniu nasza suma niby całości będzie się zmieniała, a czasem może nawet zniknąć, jeżeli jest umieszczona z boku naszej tabeli. Na koniec chciałbym Wam jeszcze pokazać, dlaczego nie należy stosować funkcji wyszukaj, tylko nową funkcję xwyszukaj. Zobaczcie, mamy tutaj tabelę, która zawiera dwie kolumny oraz dwie funkcje. Wyszukaj. Wartość czterdzieści jest szukana w kolumnie pierwszej naszej tabeli, a zwracana jest wartość z kolumny drugiej. Analogicznie mamy funkcję xwyszukaj, również szukamy czterdzieści w kolumnie pierwszej, zwracamy wartości z kolumny drugiej. Zobaczcie, przy tych wartościach nie ma problemu, obie funkcje pokazują dokładnie ten sam wynik. Zróbmy teraz jednak taki zabieg, że czterdzieści zniknie. Pojawi się nam tutaj na przykład sześćdziesiąt pięć.
Zobaczcie. Funkcja x wyszukaj pokazała brak danych. Funkcja wyszukaj pokazała nam trójkę. Dlaczego trójkę? Gdyż jest to ostatnia wartość, przed którą wartości w kolumnie pierwszej przekroczyły wartość czterdzieści. No okej, możemy przyjąć jeszcze taki wynik, ale spróbujmy teraz z powrotem pojawić wartość czterdzieści, tylko w innym miejscu. Zobaczcie, funkcja x wyszukaj prawidłowo znalazła wartość czterdzieści i wskazała szóstkę. A funkcja wyszukaj już nie znalazła wartości czterdzieści. Pozostaje na wartości trzydzieści i odpowiadającej jej wartości trzy. Pamiętajcie proszę o tym i zdecydowanie używajcie funkcji x wyszukaj. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd ciekawostek, które mogą Wam utrudnić życie z Excelem, da Wam szansę zaoszczędzić w przyszłości mnóstwo czasu na szukanie potencjalnych błędów. Jak zawsze zapraszam Was do kontaktu na adres konrad kropka pogoc małpa i t c h kropka p l. Gdy traficie na jakieś ciekawe zagadnienie, błąd lub scenariusz, w którym coś ewidentnie działa nie tak, jak powinno. Cześć!